Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim będziesz oglądać dalej, łapa w górę, subskrypcja, jeśli tego nie robisz, zadzwoń dzwoneczkiem i tak dalej. Wędzenie bez wędzenia. Napatoczył się taki pomysł po tym, jak jeden z grupowiczów, oczywiście zapraszam Was na grupę Swojskie Gotowanie i Wędzenie na Facebooka. Jeden z grupowiczów dodał, że będzie, w sumie to chyba robił, szynkę w dymie w płynie, dym wędzarniczy w płynie, ponieważ wędził na działce i dym z wędzarni przeszkadzał innym działkowiczom, więc w pełni jest to zrozumiałe, ale i też chcę Wam pokazać, że taki dym w płynie jest super alternatywą na takie właśnie sytuacje, gdzie komuś przeszkadza dym, ale i też na to, jak ktoś nie posiada wędzarni w ogóle, bo to nie jest tak, jak niektórzy myślą, sama chemia, bo on jest oczyszczony z różnych takich tam toksycznych. Ja go oczywiście pokażę później w dalszej części tego filmu, jeśli chodzi o ten dym, bo mam kilka rodzajów, jeśli chodzi o aromat. Jest wiśnia, jest chyba buk, olcha, jak dobrze pamiętam, trzy rodzaje, tak? Dobrze mówię, moja nadworna operatorko mojego super telefonu, tak?
Tak. Wspaniała operatorko.
Wspaniała operatorko. No. Więc pokażę go w późniejszej części tego filmu. I możecie sobie sami zrobić mimo wszystko takie właśnie wędliny bez posiadania wędzarni. I co będziemy potrzebowali do tej wędzarni, do tej wędliny? Mięso! No, więc tu mam kilogram łopatki. Jak w mordę strzelił, co do dziubek dziubek. Kilogram równiutki. Pokaż proszę ten kilogram łopatki. Tak jak zapewne zauważyliście, posiadam też inne miski, nie tylko te zielone, więc to jest dowód. Niebieska i biała. Jeszcze mam czerwoną. A co? I teraz tak, przygotuję sobie od razu 16 gramów peklosoli na ten kilogram łopaty. Tu jest peklosól. Proszę bardzo. Odmierzamy sobie 16 gramów. Ta deseczka jest mniejsza, bo tej dużej właśnie musiałaś użyć do Do obiadu. I mi pobrudziła. I mokra jeszcze jest i muszę tej użyć.
No przepraszam.
Spoko. A kiedy obiad w ogóle będzie przed tym, co tam robisz?
No czekam, aż skończysz.
No. To jest na zasadzie, wiesz co? Ten obiad to jest na zasadzie takiej samej jak ten... Tam, gdzie ja się wychowałem, to była, muszę to przytoczyć, przepraszam bardzo, jeśli to jest nie na temat, ale naprawdę muszę to przytoczyć. Tam, gdzie ja mieszkałem, był taki człowiek, znaczy ja go już nie pamiętam, bo to był taki starszy człowiek i on był taki bardzo, bardzo przytuszy, że tak powiem ładnie. I jak był w szpitalu, bo tam coś zachorował i dostał śniadanie. I na śniadanie dostał jedno jajko i bułkę, a ważył 150 kg, czyli trochę więcej niż ja. I wziął tak na tym talerzyku do tego, do, nie wiem, ordynatora czy do kogoś tam poszedł i panie doktorze, jak to jeść? Przed śniadaniem czy po śniadaniu? <laughs> A to było całe śniadanie. Broda mi się potargała. Jo,
A jak to się ma, przepraszam, do naszego obiadu? To, że ty nie lubisz kurczaka, ale widziałeś, jak się syn ucieszył, jak zobaczył, co robię na obiad.
że kurczak to no wiem, bo ich przyzwyczajasz do dżemu, do pasztetów i takich tam różnych rzeczy. Dla mnie to jest, o, powiedzmy, taka ładna łopata.
No, nie zrobiłeś mu skrzydełek, to musiałam zrobić kurczaka.
Steak wołowy, co?
Nie zrobiłeś mu skrzydełek, pytał się, czy są skrzydełka, no to musiałam zrobić coś innego.
Już wymyśla zawsze jakieś nie wiadomo co. Kroimy tą łopatkę na kosteczkę, taką jaką tam sobie uważamy, oczywiście. Jutro będziemy dalej przyprawiać, jutro będziemy też używać ten dym w płynie, więc zapraszam Was do oglądania całego filmu bez przesuwania oczywiście. Kroimy powiedzmy na takie elementy, żeby, o, takie. Przekładamy do tej większej miseczki, potem przyjdzie sól, mieszamy, 24 godziny peklujemy i widzimy się jutro. I teraz pierwsza rzecz to jest właśnie ten artystyczny nieład, który tu widać. Powoli będzie uprzątnięty, więc na początku jelita. Jelita oczywiście do tej kiełbachy 28-30 to jest kaliber, jelita wieprzowe. Na boczek tu mam przygotowany fragment do tego kilograma zapeklowanego mięsa. I teraz tak, przepłukane zimną wodą. I teraz dajemy dym wędzarniczy w płynie, czyli aromat taki spożywczy tego dymu do tego jelita. To jelito będzie nam się moczyło chwilę w tym. O Jezu, jaki zapach. Chcesz powąchać? Dajemy tego tyle, to nie jest drogie. O, tyle dajemy. I teraz chwilę, moment, chwilunia, momentunia nam się to musi pomoczyć i aż, i aż.
No muszę zawsze paluchem, nie mogę wziąć łyżki.
No to jak w końcu, jak z tymi palcami? To palcami czy nie palcami? Jak to w końcu chodzi o to? Trzeba to przemieszać, nie? Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Ale aromat. Sam dym. To jest rzecz jedna. Dobra, kolejna rzecz, mięso.
Żebym ja się tu nie pogubił teraz. Dobra, inaczej. Przyprawy. Na kilogram mięsa przygotuję sobie przyprawy. Jezu, naprawdę artystycznie nieład tu mam. Włączamy wagę i na 1 kilogram zrobimy klasycznie, tradycyjnie taki najprostszy przepis, jaki tylko jest, więc pekla suldana, teraz czosnek granulowany premium. Tego 3 gramy na kilogram, czyli odsypujemy 3 gramy. Waży tyle co o, 2. Okay. O, i 3. Dobra, to jest jedno. Tarujemy. Druga rzecz, pieprz grys, który trzeba otworzyć.
Wow.
Co?
O, jak zawsze.
A, damy radę. Pieprzu damy naprawdę. Z czego wy to robicie, ja nie wiem. Na pewno z pieprzu. 3 gramy tego grubego pieprzu. Żeby nie przedobrzyć. 2. Jeszcze 3 kruszynki. O. To jest druga rzecz. Tarujemy wagę. Ło. Teraz kolejna rzecz. Mały Janek, majeranek. Majeranku również 3 gramy. Wszystko będziecie mieli w opisie, ile czego dałem, więc wystarczy wejść w opis i tam wszystko je. Majeranek jest lekki, więc trochę tego będzie. 2. O, widziałaś? Można? Można. Na boczek. To są 3 przyprawy. Kolejna rzecz i ostatnia. Gałka muszkatołowa. Gałki muszkatołowej o, 2 gramy na kilogram. Zawoniało ładnie.
Mnie tutaj ten aromat wędzarniczy pachnie.
Co? No pachnie, no przecież to jest, no właśnie to jest właśnie to.
Dolatuje cały czas.
To jest ta alternatywa dla...
Poczułam się, jakbym była na wakacjach w Zakopanem. <laughs> Oscypek, jakbym była na wakacjach.
Co?
Zapach.
No. Widzisz, to jest właśnie ta alternatywa dla tych osób nieposiadających wędzarni. Kupujecie sobie taki aromat.
No ale ty też jak kiedyś nie wiedziałeś, jak to aromat, na czym to polega, to też byłeś sceptycznie nastawiony i mówiłeś, że nie, aromat, że to chemia. A potem jak ci wytłumaczyli, że to wcale nie...
Znaczy ja już robiłem raz, ale tu się pojawił post na grupie i dlatego chcę to zrobić raz jeszcze, żeby pokazać, że to nie jest takie ble. Przyprawy mamy przygotowane, odstawiamy, wagę również. Kolejna rzecz.
Ten sam aromat, czyli buk. Tu jest jeszcze wiśnia, tu jest jeszcze wiśnia. Są różne aromaty w sklepie Jelux, oczywiście będziemy mieli link w opisie. I teraz na to mięso przyjdzie 30 ml tego aromatu, tego samego, w którym się moczy się jelito, czyli bukowego. Tu mam strzykawkę, żeby sobie odmierzyć te 30 ml, czyli za chwilę to zrobię, ale teraz będzie to na zasadzie takiej robione, że nawet nie będziecie potrzebowali tej maszynki do mielenia, bo nóż i drobna kostka to będzie tak zwana kiełbasa taka siekana, raczej tak się może nazywać, jak tam się chce, tylko to będzie trzeba dobrze wyrobić. Robimy taką małą kosteczkę, po tym oczywiście pokrojeniu dajemy wszystko do tej niebieskiej miseczki, która tam jest z boczku. Musimy wszystko dobrze wyrobić z tym właśnie dymem w tej miseczce i potem będziemy nabijać jelita. Ja sobie to pokroję i za chwilę lecimy dalej. Troszkę tu posprzątałem, teraz czas na przyprawy. Mięso pokrojone, maszynki nie potrzeba, tak jak mówiłem. Przesypujemy to. O, proszę bardzo. I teraz tak się zastanawiałem nad tym, czy tego może nie użyć, ale nie, nie będę tego używał. Jezu, jaki to zapach.
A jakby ktoś chciał sobie ułatwić i zmielić maszynką, a nie kroić, to jak na jakich oczkach ma to zmielić?
30. A co cię obchodzi?
No tak, no powiedz.
Na grubych oczkach. To ma być piękne w przekroju, tak jak tam widzicie. Jak najgrubsze oczka. Oczywiście tu kroiłem taka kosteczka, powiedzmy plus minus centymetr na centymetr. Myślę, że oczka 13 mm lub szarpak to będzie idealnie, ale w tym przypadku chciałbym pokazać, że do tej kiełbasy nie potrzeba Wam maszynki do mielenia, wędzarni i nawet nadziewarki, co za chwilę zobaczycie. Przyprawy przesypane, odmierzamy 30 ml bukowego dymu. Nie wiem, czy ja sobie tak pięknie tutaj poradzę, ale powinienem. O, jest. Jak byk. Proszę bardzo. Czekaj, czekaj. Uuu, nawet za dużo. Psiknę tu trochę. Jeszcze trochę psiknę. Proszę podejść, pokazać, ile jest. Bo teoretycznie na 1 kg mięsa, farszu, można dać 100 ml wody. Ja tej wody staram się unikać. Jak już daję, to daję powiedzmy tam naprawdę mało, czyli 30 ml i w tym przypadku ta woda jest zamieniona na dym wędzarniczy w płynie, więc to właśnie idzie do tego.
Ok. Dobra, to za chwilę przepłuczesz spokojnie. To nam się dalej moczy, jeśli chodzi o to jelito. Ręce najlepiej czyste i mieszamy teraz, wyrabiamy i mieszamy ten właśnie farsz na tą kiełbachę. Bardzo mały zapach. Czujesz? Nie czujesz?
Słabo, bo dzisiaj mnie przeatakowało.
No to w ogóle też, to już i wiek, nie? To już tam te zmysły, wszystko pada. Się nie ma co dziwić. Mieszamy to, wyrabiamy, ściskamy, tak żeby zaczęło, żeby puściło kleju trochę, żeby potem było w tych osłonkach dosyć ściśnięte i zwarte. Trochę to zejdzie, ale nie ma tu jakiegoś ograniczonego czasu. Po prostu ma się kleić i tyle. O, zmiatam jak i madło. Dobra, szkoda czasu chyba na te wyrabianie, nie? No.
Mhm.
Czas teraz na nabicie tego mięsa w to jelito. Ten dym wędzarniczy w płynie już jest odlany. Jelito w miarę jest odsączone. To jest w ogóle, jakby się ktoś zastanawiał, skąd to jest, to jest tłuczek od schabowy, zawsze się to u nas ściąga i się tym przepycha. Czyli tak zwane popychadełko. Wykałaczka, nożyczki i oczywiście lejek. Lejek od nadziewarki, na który przyjdzie właśnie to jelito. Nie musi być koniecznie od nadziewarki, bo nie każdy ma nadziewarkę, może być od maszynki do mielenia, bo przeważnie w każdej maszynce do mielenia, ty, ale ja mówiłem wcześniej, że nie trzeba maszynki do mielenia, a teraz w zestawie z maszynką do mielenia.
No to musisz jeszcze inną alternatywę.
Butelka, butelka. Obcinamy butelkę, gwint tu jest i po prostu nabijamy na zasadzie palcówki.
Ale czasami też niektórzy mają lejki.
Co?
My mamy też taki wielki lejek i tam też można użyć tej końcówki. Taki biały, duży.
Tak, ale on jest za chyba...
Nie, to taka końcówka to jest taki.
Nie, grubsze chyba to jest.
Nie, grubszy jest u góry, a niżej jest normalnie. Może być lejek z szerokim tym.
Źle mówisz. Źle mówisz. Dobrze mówisz?
Dobrze mówię, no.
Zatrzymaj to. Czyli nie miałaś racji, moja droga. Cudowna operatorka najwspanialszego telefonu, zobacz.
Ale z czym nie miałam racji?
No nie widzisz, jaka jest średnica?
Ale no cały, no nie jest, ale jest...
No ale się rozszerza.
No dobrze, ja mówiłam, że się rozszerza, że u góry jest grubszy, szerszy.
No tak, ale to się to nie przejdzie. Dobra, nie kłóćmy się o to, nie masz racji, jak zwykle. No właśnie. Lejek zwykły, klasyczny od nadziewary. Jak nie ma, to po prostu na ten butelka i albo nawet bez.
A jak butelka?
Obcinamy butelkę i gwint. No jak?
No gwint, ale to co, do czego gwint? To tak jak mówisz o tym lejku, że nie miałam racji.
Marta, no nie widzisz, że ten lejek jest grubszy? To jest zupełnie coś innego niż gwint. Butelka od to masz taki. No co ty mi mówisz?
No, ale gwint jest jaki długi?
Dobra, weź nagrywamy, bo ten...
Jaki lekarz się <laughs> Marta, nie masz racji, daj spokój.
No tak, no
Naprawdę.
ale z czym nie mam racji?
Nie masz racji, po prostu to jest w tym przypadku nie masz racji. Wiesz co, ja wypchnę trochę tego farszu, bo będziemy to podawać ręcznie. No to zupełnie coś innego, zobacz, masz zady na tym lejku. To nie takie proste, jakby się mogło wydawać, naprawdę. Nie spieraj się. Przyznaj mi rację i tyle.
No nie, właśnie to nie masz racji.
No nie mam racji.
No oczywiście, że nie.
Aj Boże, Boże. Co ja mam? I teraz tak, musimy trochę wypchnąć, żeby można lepiej to nałożyć. Ja tego tu nie wiadomo jak dużo nie przygotowałem, bo chodzi o to, że to jest tylko kilogram mięsa, a chodzi najbardziej o to w tym wszystkim, żeby pokazać, że nie trzeba mieć wędzarni, żeby zrobić wędzoną kiełbasę. Prawie wędzoną. Troszkę tam jest różnicy. Tak minimalnie, ale to minimalnie. Teraz najgorszy ciul to jest założenie tego jelita na ten lejek, bo to jest, jakby to powiedzieć, suchy lejek, nie pomoczyłem. Dam radę. A wy jak będziecie robić, to pomożcie jakimś olejem czy czymś. Za mało po prostu pomoczyłem. Musimy dojechać do końca, do brzegu.
Zaraz jeszcze raz zatrzymasz w połowie i pokażesz mi, jak tą butelkę nabijasz.
Nie mogę, bo już jelito zużyłem. Słuchaj, nie zagaduj mnie, bo ja widzę, że...
To akurat, no tak.
Co, nie mam racji?
No nie, z butelką?
Marta, źle mówisz. Jeśli nałożysz początek lejka, ile masz wąższy gwint niż ta butelka? A tu w tym przypadku jak byś chciała to zrobić? Co ty mówisz?
Normalnie.
No, źle mówisz.
No nie.
Nie będę się kłócił, ale źle mówisz. Mówię ci. Mówię ci, że źle mówisz. Naprawdę. Jeszcze się kłóci, bo myślisz, że masz rację.
W porównaniu butelki do tego lejka to na pewno dużo prostsze byłoby nałożenie niż tak jak ty mówisz
Ale na co? Na co mówisz?
no w butelce jak długi masz gwint, żeby ile tego jelita nałożysz?
Ale jest zupełnie inaczej, masz gwint, gdzie nałożysz jelito, ten gwint, jak ściśniesz palcami, ci będzie trzymał, a tu jest od razu pod skosem.
Mhm.
To ma takie znaczenie, że naprawdę. To jest po prostu młoda jesteś jeszcze, niedoświadczona w wędzeniu kiełbasy.
Mhm.
Musisz po prostu czasami, wiesz, przytaknąć mi, ja wiem, że ci jest ciężko, ale...
Znaczy tobie jest ciężko się przyznać.
Czyli cały czas uważasz, że masz rację.
Tak.
Ja pierdzielę. Daj to spokój. Czemu sobie to mi zablokowało? Co jest, kurde? Przymarzło? Poczekaj. Także widać, że najgorszy ten jest w tym przypadku tutaj. A czemu to tak się tutaj mi przyblokowało? Poszło. Dobra. O. Także wszystko po kolei trzeba pokazać, żeby było wiadomo, jak to zrobić i żeby po prostu było wspaniale. Pachnie to naprawdę, jakby to było wędzone, a jeszcze jak się upiecze, to będzie bajunia. Troszkę trzeba oczywiście zostawić, żeby zrobić siupełek. Ło. Momentek.
Dobra, dolecieliśmy. Zawiążemy to na końcu. O, tym jeszcze musimy dolecieć do brzeżku. Tak jak ja to uczyniłem. Wykałaczka standardowo. Może to na końcówkę na koniec obetnę. Co ty na to?
No nie wiem, jak zawsze.
Jak zawsze. Dobra. Jelito jest, tu przytrzymujemy i teraz przysuń się tu proszę. Nakładamy, to są duże kawałki, bo to jest krojone i wypychamy popychadełkiem, żeby było szczelnie, bo tak jak mówię, kawałki mięsa, jeśli nie będzie gdzieś tam jakieś powietrze się dostanie, to wykałaczka jest po to, żeby właśnie na takie sytuacje być przygotowanym, więc lecimy. Nie trzeba za każdym razem używać tego drewnianego cuda. O, i tak będziemy lecieli. Widzisz, widzisz, widzisz to? Patrz. Idzie kurczak. Dobra, lecimy z tym, bo to trochę zejdzie. Tari. Nie było tak źle. Można sobie poradzić. Jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie. <laughs>
Nawet w miarę wygląda.
Dobrze wygląda? Podoba Ci się?
Ty.
A jest jakaś kiełbasa, która Ci się nie podobała? Bo teraz to już tak Ci powiem, widzę, że zaczynasz tutaj trochę ten Snickersa zjadł, bo zaczynasz gwiazdorzyć, widzę mi tu trochę. Snickers to może być twoja reklama. <laughs> Musimy teraz tak ponakuwać za chwilę. To jelito to już nie będzie, to praktycznie końcóweczka została minimalnie więcej sobie przygotowałem, ale to tam minimalnie, tak jak mówię, więc o. I teraz tą końcówkę cyk, tą końcówkę na początku cyk, to do kosza, to pod boczek, to pod boczek. I teraz tak, oglądamy sobie, bo będzie tu, bo będzie miejsc kilka z powietrzem i nakuwamy i tak formujemy, bo to są kawałki, więc jelito cienkie, więc po prostu musi być dobrze. Musi być pięknie, cudownie, fantastycznie. I oczywiście to wszystko bez wędzenia, więc dlaczego ktoś ma sobie tak nie powtórzyć? Oczywiście ja nikogo nie zmuszam, żeby nie było, ale masz zrobić! Co tak? Co tak?
Nic, zupełnie nic.
Nic? Dobra. I teraz tak. To sobie będzie, o, tu I teraz ja sobie przygotuję, włączę piekarnik. Oczywiście będziemy to piec w piekarniku. Nic z tym już nie robimy, nie smarujemy żadnym dymem już, tym w płynie, tylko po prostu tak jak teraz to będzie, dlatego że dym w płynie przyszedł do farszu i jelito nam się moczyło. I teraz akurat w moim piekarniku, w tej kuchni, która ma lat 24, prawie 99 rok, jest taki grill do rożen, do kurczaka, to taki pałąk obracany i na tym można to potraktować jako kij wędzarniczy, więc na tym właśnie rozwieszę tą kiełbasę. Temperatura oczywiście 80 stopni i myślę, że... Ile ty myślisz? To 2 godzin, nie? Pewnie aż.
No, w naszym piekarniku to może i ze 3.
Tak, to wszystko zależy od piekarnika. Co ty mówisz? Jakie 3? Będzie...
Piszcie mu w komentarzach, żeby kupił żonie nową kuchnię gazową.
Nie piszcie, wszystko słyszałem. Ten, jak się nazywa? Westfalkę. Westfalkę! <laughs> A te westfalki teraz droższe, jak takie normalne kuchnie wziąłeś?
No, możliwe.
No, droższe. Dobra, piekarnik i leci. Oczywiście tego osuszać nie trzeba, tylko trzeba coś podłożyć pod tą kiełbasę, tam gdzie to będzie się piekło, że jak będzie nam coś kapało, to żeby nam kapało na coś, a nie na przykład na spód piekarnika, bo by nam się dymiło. Lecimy do piekarnika. Tak to wygląda w tej starej kuchence. Podłożona folia aluminiowa, tak jak widać tu kapie, bo w ogóle tego nie osuszałem, tylko po prostu powędrowało to od razu na ten... O, to jest właśnie to, co mówiłem, czyli z tamtej strony wchodzi w taką dziurkę. Widać to, czy nie wiem, będzie, czy nie będzie. Może tu przez te kiełbasy. O, widać. I to właśnie się obracało i na tym ten kurczak nam się kręcił, więc fajna rzecz w tej kuchni, tej starej kuchni, a ona nową kuchnię chce, nie wiem po co. Dobra, i wędzimy. No wędzimy. Myślę, że no będzie trzeba to kontrolować po prostu. Myślę do 2 godzin maksymalnie w tej temperaturze 80 stopni. I proszę bardzo, półtorej godziny minęło. Uważam, że jest gotowe. Teraz wyłączamy grzanie. Proszę bardzo, chwilę nam tu przestygnie na tym kiju wędzarniczym. Wystudzimy i oczywiście próbujemy, bo jest gotowa. Pachnie to po prostu jak milion dolarów. Taki zapach z tego piekarnika się wydostał, że normalnie jakbym głowę do wędzarni wsadził. To naprawdę pachnie jak wężone. Przekroimy tu w tym miejscu, żeby tylko po prostu to na boczek. Patrz. Przekrój. Wiesz co, ja zrobię tak, jak zwykle to robię, czyli żeby był jak największy przekrój widoczny. Proszę bardzo.
Się przyznaj, że tobie wcale nie o przekrój chodzi, tylko żebyś miał jak największy plasterek dla siebie.
A o co? Idź. Ty. Nikt mi nie powie, że to nie jest po prostu rozwiązanie dla osób, które nie mają wędzarki. Proszę bardzo. To jest jelito.
Połóż tam z boku ten flak.
Naprawdę, no. Tak może jeszcze. No, dobra.
A co, myślałeś, że nie będzie dobre?
Nie no, wiedziałem, że będzie dobre, ale żeby wiesz, zaraz będzie, że...
Taki zdziwiony jesteś?
Bo to wiadomo, że to nie jest wędzone, ale już nie przesadzajcie, że ten dym w płynie to jest jakieś nie wiadomo jak bardzo niedobre, bo dlatego, że normalnie gdzieś to.
Mhm. I wygląda i smakuje, tak?
Mhm. Znaczy wiesz, no to nie jest tak dziubek dziubek. Normalna kurde kiełbasa. Bardzo dobra, naprawdę. Mhm. Już dokończę, nie?
Mhm.
No, no. A więc, jeśli film się podobał, lajkujcie, komentujcie, kanał subskrybujcie, dzwonkiem zadzwońcie, bo powiem Wam, że jak nie masz wędzarni, to żaden problem. Kupujesz dym w płynie i robisz taką kiełbachę. No. Oczywiście najistotniejszą rzeczą w tej kiełbasie to właśnie był dym. Nie chodzi o to, jakie ja przyprawy dałem, bo tu możecie sobie zrobić każdą kiełbachę, jaką chcecie, z dodatkiem tego dymu, jak również na wierzchu to jelito moczyć sobie w tej właśnie, w tym płynie i kurczę, super sprawa, naprawdę.
No i pachnie też.
No pewnie, że pachnie. Jakbyś głowę do wędzarni wsadziła. No, więc co? Oczywiście dym, jak również wszystkie przyprawy od początku do końca, peklosól i tam tak dalej. Wszystko będzie w opisie. Oczywiście w sklepie Jelux Polska dostaniecie wszystko w jednym miejscu, razem z tym, jak kupicie ten dym, razem sobie zamówicie i co. I oczywiście też będzie kod rabatowy Kostrzewski 10, bo z tym kodem będzie 10% taniej, więc zawsze taniej, 10%, jak to mówią. Oprócz tego grupa na Facebooku, no jak żebym mógł zapomnieć. Swojskie gotowanie i wędzenie. Zapraszam serdecznie. Coś mi tu lata, jakiś ciem. Zapraszam serdecznie na tą grupę. Wszystkie osoby, które chcą być na tej grupie. Coś jeszcze?
Chyba nie.
Na pewno?
No nie wiem już.
No to chyba tyle. Naprawdę. Petardunia. Pozdrawiam, cześć.